Centrum Kultury i Rekreacji, wiadomości. Drugi styczniowy weekend i kolejne duże imprezy odbyły się w naszym mieście. jedenastego stycznia, w sobotę, nastąpiło sportowe podsumowanie roku dwa tysiące trzynastego, podczas którego zostały wręczone wyróżnienia najlepszym sportowcom i trenerom. W gali sportu udział wzięli oprócz zawodników, trenerów, prezesów wschowskich klubów, działaczy sportowych, rodziców, także władze samorządowe miasta w osobach burmistrza miasta i gminy pana Krzysztofa Grabki, naczelnika Wydziału Spraw Społeczno-Organizacyjnych pana Wojciecha Kuryło oraz pełnomocnika burmistrza do spraw profilaktyki i młodzieży pana Krzysztofa Rękosia. Tegoroczna gala nie różniła się niczym od gali z dwa tysiące trzynastego roku, czy też tych nieco starszych, oprócz zmiany nazw niektórych kategorii. Formuła tych podsumowań w minionych latach przyjmowała różną postać. Od plebiscytów, poprzez bale sportowców, aż do dzisiejszej formuły, chyba najbardziej trafnej, czyli wyboru kandydatów do wyróżnień i tutaj te kandydatury podają władze każdego klubu, oraz wyróżnień, za którymi stoją wyniki poszczególnych zawodników. Mowa tutaj o medalach Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy czy też Mistrzostw Świata. Ideą, która przyświeca organizatorom, to wyróżnienie tych najlepszych. Bo przecież na wyróżnienia nie zasługują wszyscy. Są tacy, którzy drużyny inspirują, dają przykład, są ambitni, mają talent poparty ciężką pracą, po prostu się wyróżniają. I taki właśnie jest sens tych wyróżnień. Przez kilkanaście lat szkolenia znajdzie się dla wszystkich ich czas. Czas, w którym bez zająknięcia nazwisko takiego sportowca można wymówić, nie szukając go w pamięci. Wyróżniani są ci najbardziej zasługujący na to miano. Wyróżnienia również inspirują, pobudzają, powodują przypływ chęci do pracy, dodają tak zwanego powera. Ciężką pracą dochodzi się do sukcesów tych sportowych, a te prestiżowe, jak te dzisiejsze, przyjdą wtedy same. Sport nie lubi dwóch rzeczy. Po pierwsze, sport i wszystko, co się z tą dziedziną wiąże, nie może być miejscem frustracji. Po drugie, sport nie lubi też polityki. Oprócz wyróżnień klubowych oraz nagród w kategorii Champion, uwagę należy zwrócić na super czempionów Marzenę Piter i Krzysztofa Wierzbickiego oraz na wydarzenie sportowe ubiegłego roku, którym było sześćdziesięciolecie Klubu Sportowego Pogoń Wschowa. Organizatorzy dziękują Urzędowi Miasta i Gminy we Wschowie za pomoc przy organizacji tej gali. A oto pełna lista nagrodzonych z podziałem na kategorie.
Również w sobotę, ale w godzinach wieczornych, sympatycy i miłośnicy rytmów rock'n'rollowych wysłuchali koncertu Szulerów. Zespół ten po raz drugi zawitał do Wschowy, tym razem promując swój nowy album pod tytułem Życie zaczyna się w piątek. Podczas koncertu po raz drugi zbierano środki na leczenie i rehabilitację małego Gracjana, dotkniętego plagiocefalią. Należy przypomnieć, że pierwsza zbiórka przeprowadzona przez Stowarzyszenie Przyjaciół Jedynki podczas koncertu noworocznego w sali widowiskowej Centrum przyniosła wymierny efekt w postaci zebranej kwoty, czyli tysiąc osiemset sześćdziesiąt złotych. Oprócz zbiórki wylicytowane zostały specjalnie na ten temat i na ten cel przygotowane gadżety. Ideą tej zbiórki w przeddzień finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy było, aby zebrane środki zostały we Wschowie i pomogły w leczeniu małego wschowianina. To nie ostatnia taka zbiórka. Kolejne organizowane będą przez cały rok, przy okazji dużych imprez kulturalnych i sportowych. Dziękujemy darczyńcom za pomoc, a przedstawicielom Stowarzyszenia Przyjaciół Jedynki z S P jeden we Wschowie za jej przeprowadzenie i zaangażowanie się w tą akcję. W niedzielę, dwunastego stycznia, po raz kolejny we Wschowie zagrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Od rana wolontariusze zbierali do puszek datki wrzucane przez wschowian, a podczas koncertu, który od godziny szesnastej odbywał się na wschowskim rynku, wylicytowano gadżety w ośpiu. W programie artystycznym zaprezentowały się dzieci ze wschowskich przedszkoli, śpiewająca młodzież ze sekcji wokalnej przy Centrum Kultury i Rekreacji oraz z klubu piosenki Solo, wreszcie wschowskie młodzieżowe zespoły. Gwiazdą koncertu był zespół Groove Time z Marceliną Woźną. Punktem kulminacyjnym tradycyjnie było światełko do nieba, czyli pokaz sztucznych ogni. W trakcie zbiórki zebrano kwotę siedem tysięcy osiemset trzydzieści osiem złotych i dwadzieścia cztery grosze. Wschowski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy składa podziękowania wszystkim, którzy bezinteresownie przyczynili się do organizacji dwudziestego drugiego finału we Wschowie. W minioną środę, ósmego stycznia, Wschowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, działający przy Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie, zorganizował dla podopiecznych spotkanie noworoczne. To świąteczne spotkanie odbyło się w Zamku Królewskim, a uczestniczyła w nim spora grupa, bo ponad sto czterdzieści osób. Oprócz studentów wzięli w nim udział przedstawiciele władz samorządowych, miejskich i powiatowych w osobach burmistrza Krzysztofa Grabki i wicestarosty Zbigniewa Semeniuka. Podczas spotkania przewodnicząca U T W, pani Ewa Sworowska-Sadowska, podsumowała pierwszy i przedstawiła plany na drugi semestr zajęć.
W sobotę po świątecznej przerwie rozgrywki wznowili koszykarze W S T K, występujący w rozgrywkach o wejście do drugiej ligi. Przeciwnikiem była drużyna Spartakusa Jelenia Góra, a stawką drugie miejsce w tabeli, gwarantujący udział w barażach o drugą ligę. Niestety nasi koszykarze nie sprostali rywalom i przegrali sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem. Najwięcej punktów dla wschowskiej ekipy zdobywali Jaworski dwadzieścia sześć, Łukanus dziewiętnaście i Chałupka piętnaście. Dla Jeleniogórzan Gniadzik dwadzieścia dwa punkty. W meczu kadetów W S T K poka-, pokonał drugi Zastal Zielona Góra sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem. Najwięcej punktów dla naszej drużyny zdobywali Walkowski dwadzieścia jeden, Małkus trzynaście i Klan trzynaście, a dla rywali Rajewicz siedemnaście. W meczu młodzików natomiast U K S S K M Zastal Nowa Sól pokonał zespół ze Wschowy czterdzieści dziewięć czterdzieści siedem. Kontynuowane są rozgrywki w amatorskiej lidze siatkówki. Rozegrano trzynastą kolejkę, a oto wyniki. Straż Pożarna, Spółka Komunalna zero dwa. W ostatniej chwili My Wyoni dwa zero. Rzemiosło Astromal zero dwa. Astromal w ostatniej chwili jeden dwa. I był to mecz rozegrany awansem czternastej kolejki. Czternasta kolejka już w całości zostanie rozegrana piętnastego stycznia. Początek rozgrywek od godziny siedemnastej trzydzieści na sali Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Moniuszki. Po tej kolejce zespoły zostaną podzielone na grupy finałowe A i B i tam rozegrają jeszcze mecz i rewanż. Początek rozgrywek finałowych dwudziestego drugiego stycznia. Grały również amatorskie ligi halówki. W pierwszej lidze padły następujące wyniki. Old Boy Corona Gol jeden siedem, King of Kicks Pogoń Wschowa jeden siedem, Galacticos Piątka Siedlnica jeden trzy. Na prowadzeniu w pierwszej lidze Piątka Siedlnica trzydzieści jeden punktów. Piątka wyprzedza Koronę Gol dwadzieścia siedem punktów, Pogoń Wschowę dwadzieścia dwa punkty, Galacticos dziewiętnaście, Kings of Kicks dziewięć i Old Boyów siedem punktów. Najlepszym strzelcem w pierwszej lidze jest Bartkowiak, zdobywca szesnastu bramek. Grała również druga liga. A oto wyniki. Omega Wschowa, Twoja Stara trzynaście jeden. L K S Błękitni Niechłód, Rozkręcone Betoniary trzy siedem. Żubry, Pogoń Druga Wschowa sześć dwa. Uśmiech Kombajnisty, Roda Kulus Team dwa dwa. Złota Piątka, Gwiezdna Flota dwa dwa.
Na prowadzeniu w drugiej lidze Żubry dwadzieścia dziewięć punktów, które lepszym stosunkiem bramek wyprzedzają rozkręcone Betoniary, również z takim samym dorobkiem punktowym. Na miejscu trzecim Uśmiech Kombajnisty. Najlepszym strzelcem w drugiej lidze do tej pory Czwojdrak, zdobywca dwudziestu sześciu bramek.